Przed meczami najwyższej ligi piłki nożnej w Hiszpanii puszczana jest reklama lokalnych rozgrywek, w której dziecko wracające do ojczyzny z pobytu wakacyjnego w tym kraju opowiada o nim i o jego mieszkańcach w następujący sposób. Hiszpanie są absolutnie szaleni na punkcie futbolu. Odprawiają dziwne rytuały, aby dać szczęście swojej drużynie. A nowonarodzone dzieci ubierają w klubowe ubrania, zanim zaczną chodzić. Oczywiście to tylko reklama, ale to prawda. Sport odgrywa bardzo ważną rolę nie tylko dla mieszkańców Hiszpanii, ale jest również ważny dla wszystkich społeczeństw na świecie. Choć nie jest polityką, ekonomią czy prawem, to często wpływa na te dziedziny życia, będąc wielką pasją znacznej części mieszkańców globu. Sport jest ważny dla ludzi, a ludzie dyskutują o sporcie. W tym filmie pokażę Ci, co musisz wiedzieć, abyś mógł do nich dołączyć. Zaczynamy! Reklama hiszpańskiej piłki nożnej to zdecydowanie niewystarczający dowód anegdotyczny. Dlatego najpierw powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego ludzie w ogóle interesują się sportem? Powodów jest mnóstwo, a ja postaram się wymienić najważniejsze z nich. Po pierwsze, nawiązując do słów Arystotelesa, człowiek jest istotą społeczną. Oznacza to, że z natury nie żyje samotnie i chce łączyć się w grupy. Grupy te tworzymy według klucza wspólnych zainteresowań, poglądów, wyborów czy cech szczególnych, takich jak na przykład narodowość. Stąd też sympatyzowanie z danymi drużynami czy sportowcami może być inherentną częścią przynależności do wspomnianych grup. Na przykład, jeżeli jestem Polakiem, to będę kibicował członkom mojej grupy, to jest innym Polakom, podczas rywalizacji na Igrzyskach Olimpijskich. Podobna, choć mniej oczywista sytuacja może być kibicowanie zespołowi FC St. Pauli, którego kibice jasno deklarują poglądy skrajnie lewicowe. Ten przykład pokazuje, że grupy, o których mówimy, nie pokrywają się w 100%. To nie jest tak, że każdy Polak interesuje się sportem i kibicuje innym Polakom na igrzyskach, a tym bardziej nie każda osoba popierająca skrajną lewicę ma w swojej szafie szalik St. Pauli. Niemniej zbiory te często są powiązane, dlatego że jest to kolejna cecha wzmacniająca jedną z podstawowych potrzeb człowieka – potrzebę przynależności. Potrzeba ta jest realizowana poprzez wspólne przeżywanie często skrajnych emocji, jak zwycięstwa, porażki, nagłe zmiany wyniku czy błędne decyzje sędziego oglądanych razem zawodów.
Po drugie, naturalnie lubimy rywalizację. Rywalizujemy ze sobą od wieków w rozmaity sposób i patrząc przez pryzmat historycznych i aktualnych konfliktów, nie jest to raczej najlepsza cecha ludzkości. Niemniej, dla człowieka jest ona niezbędna, aby realizować jego inne naturalne potrzeby. Potrzebę uznania i potrzebę samorealizacji. Uznanie i samorealizacja prowadzą nas w linii prostej do porównań z innymi, a stąd już tylko krok do rywalizacji i potrzeby bycia lepszym od tego drugiego. Zatem rywalizujemy ze sobą w pracy, w edukacji czy, no właśnie. Sport to doskonałe pole do realizacji tej potrzeby. Trzeci powód to fakt, że ludzie po prostu lubią uprawiać sport, a zwiększona sprawność wpływa na nas pozytywnie zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Zainteresowanie uprawianiem sportu znów łączy nas w grupy podobnych do nas osób ćwiczących, a podziwianie najlepszych, połączone z opisaną wcześniej chęcią rywalizacji, jeszcze mocniej utrzymuje nas w tym duchu. Okej, skoro już znamy trzy powody, dla których ludzie interesują się sportem, to warto zadać pytanie, jak można tą wiedzę wykorzystać w debacie? Ta treść przyda się przede wszystkim w procesie ramowania sporu, pokazując znaczenie i istotny wpływ sportu na społeczeństwa. Jak zostało wykazane wyżej, zainteresowanie sportem jest w dużej mierze dla społeczeństwa dość pierwotną potrzebą. Pamiętajcie jednak, aby nie traktować jej w debacie jako oczywistość. Tematy sportowe bywają traktowane mniej poważnie od tematów politycznych czy społecznych, a często mają szersze spektrum oddziaływania niż te wyżej wymienione. Przechodzimy zatem do drugiego punktu, aby poznać kilka faktów o tym, jak sport funkcjonuje na całym świecie. Przechodząc przez mechanikę funkcjonowania sportu, skupimy się na poszczególnych aktorach, takich jak jednostka, państwo czy federacje sportowe. Zacznijmy od podstaw, czyli od tego, że aby ludzie interesowali się sportem, ktoś ten sport musi uprawiać. Ludzie uprawiają sport najczęściej z powodów zdrowotnych, ale też dlatego, że w ten sposób rozwijają swoje zainteresowania i pielęgnują wspomniane wcześniej więzi społeczne. Na tym etapie warto jest powiedzieć o kilku istotnych z perspektywy dyskutowania o sporcie faktach. Uprawianie sportu jest bardzo korzystne dla człowieka. Wpływa pozytywnie na nasze zdrowie, samopoczucie, wydłuża nam życie i czyni je bardziej jakościowym. Hierarchia wartości każdego człowieka jest oczywiście indywidualna, lecz patrząc w skali makro, wartość zdrowia jest jedną z najpoważniejszych i najpowszechniejszych, dlatego ludziom zależy na jej zdobywaniu i utrzymaniu. Mamy przecież powiedzenie: sport to zdrowie.
Zdrowie to również wartość z perspektywy państwa. Zdrowi obywatele pracują wydajniej oraz rzadziej chorują, co przekłada się na mniejsze obciążenie służby zdrowia. Dlatego też państwu zależy na promocji sportu, gdyż jest to jedno z najważniejszych narzędzi profilaktycznych, które ma do dyspozycji. A jest to szczególnie ważne w kontekście szybko narastających chorób cywilizacyjnych, jak otyłość czy cukrzyca. Zostając jeszcze przy państwie, jako aktorze dyskusji o sporcie, warto wspomnieć, że ma ono nie tylko interes wewnętrzny związany z troską o zdrowie obywateli, ale również interes zewnętrzny, budowania silnego wizerunku na arenie międzynarodowej. W czasach względnego pokoju wyniki zdobywane na olimpiadach, mistrzostwach świata czy mistrzostwach kontynentów wpływają na prestiż kraju na arenie międzynarodowej, spełniając potrzebę samorealizacji nie tylko sportowców tam występujących, ale również ministrów sportu czy przewodniczących rządu. Co więcej, ze względu na duże zaangażowanie ludzi w sport, sukcesy sportowców często są elementem kampanii politycznych pokazujących, że wspaniałe wyniki sportowców są również dowodem na doskonałe zarządzanie wewnątrz państwa. Na dowód tych słów można przytoczyć klasyfikację medalową z ostatnich igrzysk w Tokio. Zatem, co z tego wszystkiego mogę zabrać do debaty? Kiedy budujesz argument w debatach o sporcie, zawsze staraj się patrzeć na ten argument zdecydowanie szerzej niż tylko przez pryzmat sportowej rywalizacji. Szczególnie istotne jest patrzenie szeroko na skutki społeczne, gdyż te często sięgają dużo dalej niż intencja wydarzenia sportowego. Dla przykładu, Novak Djokovic to jeden z najlepszych tenisistów na świecie. Nie zaszczepił się przeciwko COVID-19 i nie został przez to dopuszczony do występu w jednym z najważniejszych turniejów tenisowych w sezonie, czyli Australian Open. Długofalowo decyzja Djokovicia istotnie wpływa poza nim samym także na innych, zachęcając ich do powielania poglądów tenisisty, a ta grupa może mieć już konkretny wpływ na społeczeństwo. Na przykład może zorganizować protest przeciwko szczepieniom. Co warto dodać, na pewnym etapie rozwoju tej sprawy w obronę Djokovicia zaangażowane były już osoby, które nie interesują się wprost tenisem. Jednym zdaniem, debaty o sporcie będziemy debatować w podobny sposób jak wszystkie tematy społeczne, jednak wpływ sportu na społeczeństwo nie jest tak oczywisty, dlatego warto w ramach ramowania w debacie położyć nacisk na jego udowodnienie. Okej, idźmy zatem dalej. Ludzie uprawiający sport z wcześniej wymienionych powodów łączą się w zorganizowane grupy, czyli kluby sportowe. Kluby mają na celu ułatwienie wspólnego uprawiania danej dyscypliny, inwestycje w niezbędny sprzęt czy wychowanie młodszych w zamiłowaniu do sportowej pasji.
Kluby zakładane są de facto we wszystkich dyscyplinach sportu i najczęściej mają właściwości geograficzne, na przykład Piast Skawina to klub działający w podkrakowskiej Skawinie, który ma sekcję siatkarską, jak i piłkarską. Innym przykładem klubu sportowego może być WSSS Wisła, zrzeszający skoczków narciarskich. To dobry moment w naszej historii, aby wytłumaczyć bardzo ważne rozróżnienie, a mianowicie podział na różne rodzaje sportu. Patrząc pod kątem zaangażowania w jego uprawianie, możemy wyróżnić trzy rodzaje. Pierwszy to sport amatorski. To aktywność fizyczna podejmowana dla wypoczynku, rozrywki i rekreacji. Przykładem może być klub Coco Jumbo Warszawa, który gra w piłkarskiej A-klasie i który pomimo absolutnego braku sportowych ambicji świetnie spełnia swoją funkcję wspólnej sportowej zabawy. Sport wyczynowy to forma działalności człowieka podejmowana dobrowolnie w drodze rywalizacji dla uzyskania maksymalnych wyników sportowych. Przykładem może być tu młoda kobieta grająca w drugiej lidze piłkarskiej kobiet. Celem jej jest osiągnięcie jak najlepszych wyników, pomimo że nie jest to dla niej realne źródło zarobku. I trzeci rodzaj sportu to sport profesjonalny. Rodzaj sportu wyczynowego, uprawianego w celach zarobkowych. Trzymając się przykładu piłkarskiego, zawodnicy piłkarskiej ekstraklasy mężczyzn w Polsce rywalizują w niej celem zdobycia jak najlepszych wyników. Przy czym gra w piłkę jest dla nich równoznaczna z pełnoetatową pracą. Wracając zatem do klubów sportowych. Różne podejście do sportu implikuje różne podejście do zarządzania klubami sportowymi. Kluby, które zrzeszają sportowców amatorów, będą realizować swoje cele poprzez dobrą zabawę i integrację wewnątrz grupy, bez nacisków na wyniki czy rozwój w zarządzaniu organizacją. Z kolei kluby skupiające sportowców profesjonalnych to często prężnie działające firmy, dla których poza osiągnięciem jak najlepszych wyników sportowych celem jest utrzymanie sportowców i generowanie jak największego zysku zarówno finansowego, jak również marketingowego. W tym momencie warto zadać sobie pytanie, w jaki sposób profesjonalne kluby sportowe generują wspomniane przychody. Głównym ich źródłem są ich kibice przez kupno biletów na mecze czy kupno gadżetów w klubowych sklepikach. Im więcej dany klub ma kibiców, tym większy jest jego potencjał marketingowy, a to generuje kolejne szanse na przychody, czyli kontrakty sponsorskie. Kluby sprzedają firmom możliwość ekspozycji swoich logotypów na klubowych strojach, prezentacji swoich produktów podczas spotkań czy wspólnych kampanii w social mediach. Innym źródłem przychodów jest partycypacja w zyskach z transmisji telewizyjnych czy dopłaty z federacji.
Wiemy już, skąd kluby biorą pieniądze, ale co sprawia, że Real Madryt czy Los Angeles Lakers to olbrzymie marki znane nawet przez ludzi nieinteresujących się sportem, a Chemik Police jest klubem o tylko lokalnym zasięgu. Słowo klucz to zwycięstwa, a najlepiej spektakularne zwycięstwa. Wygrywanie przyciąga rzesze kibiców i przede wszystkim tworzy historię, wychowując ich kolejne pokolenia. Zwycięstwa, gra o najwyższe cele, wygrywanie w rozgrywkach międzynarodowych tworzy zainteresowanie klubem, a długofalowo powiększa bazę kibiców. Większa baza kibiców równa się większy potencjał marketingowy. Wyżej opisany mechanizm sprawia, że kluby sportowe z ambicjami często żyją na kredyt, inwestując w lepszych, ale droższych zawodników z nadzieją, że ta inwestycja zwróci się w przyszłości. Sport, mimo działania w nim wielu mechanizmów rynkowych, jest jednak bardzo nieprzewidywalny i takie działania nie zawsze, a w zasadzie bardzo rzadko przynoszą oczekiwane rezultaty. To sprawia, że wiele klubów sportowych funkcjonuje mając istotne długi wynikające z nieprzemyślanych decyzji inwestycyjnych. Ostatnim tematem dotyczącym funkcjonowania klubów sportowych jest finansowanie klubów przez sponsorów. Sponsorzy często inwestują prywatne pieniądze w rozwój klubu sportowego. Ich celem najczęściej jest budowanie marketingowego potencjału własnej osoby lub firmy, jak na przykład Bertus Servaas, właściciel firmy Vive oraz jednej z najlepszych drużyn na świecie w piłce ręcznej, czyli Vive Targi Kielce. Niestety, poza inwestowaniem prywatnych pieniędzy w wizerunek, drugim najczęstszym powodem takich inwestycji jest działalność przestępcza i pranie brudnych pieniędzy. Kluby sportowe są wygodnym miejscem dla przestępców, gdyż tworzą potencjał do wprowadzania ogromnych środków przy jednoczesnie dużej uznaniowości wysokości wydatków. Na przykład w świecie piłkarskim transfer zawodnika za 5 czy 10 milionów euro nie jest kwotą budzącą podejrzliwość organów państwowych. Co mogę z tego wyciągnąć do debaty? Budując argumenty dotyczące funkcjonowania klubów sportowych, pamiętaj, że istnieje silna relacja pomiędzy poziomem sportowym a ilością pieniędzy w klubowym budżecie. Niemniej zwycięzca jest tylko jeden i wysoki budżet rzadko kiedy jest automatycznym gwarantem sukcesu. Dlatego kiedy tworzysz argumenty, które opierają się na dowodzeniu sukcesu konkretnego projektu sportowego, należy argumentować to szerzej niż tylko finansowymi możliwościami. Warto wziąć pod uwagę trenerów, obecnych zawodników, bazę kibiców czy nawet historię klubu. A na końcu to, że sport jest nieprzewidywalny i właśnie to generuje tak duże emocje wokół niego.
Aby kluby działały skutecznie, muszą uczestniczyć w rozgrywkach międzyklubowych, a ktoś te rozgrywki musi organizować. W tym celu kluby łączą się w federacje, czyli organizacje mające na celu przeprowadzenie rozgrywek międzyklubowych. Federacje poza organizacją tych rozgrywek również są odpowiedzialne za reprezentowanie klubów sportowych w danej dziedzinie na zewnątrz, tworzenie zasad uprawiania sportów i regulaminów, organizację szkolenia młodzieży na szeroką skalę, czy, a może przede wszystkim, organizację działań kadry narodowej w danej dyscyplinie. Przykładami federacji działających w Polsce jest Polski Związek Piłki Nożnej, czyli PZPN, Polski Związek Pływacki, PZP, czy PZPS, czyli Polski Związek Piłki Siatkowej. Należy również wspomnieć, że na gruncie międzynarodowym działają federacje kontynentalne i światowe, które zrzeszają wspomniane wcześniej federacje krajowe. Federacje międzynarodowe pełnią analogiczne funkcje do federacji krajowych, różniąc się tym, że zamiast powoływać i dbać o daną reprezentację narodową, organizują rozgrywki właśnie dla tych reprezentacji. Przykładami federacji ponadnarodowych mogą być UEFA i FIFA, czyli piłkarskie federacje, FIS, czyli federacja w obszarze narciarstwa klasycznego, czy FIBA, czyli Międzynarodowa Federacja Koszykówki. Federacje to często armie rozmaitych działaczy, pracowników czy organizatorów. Wykonywanie wszystkich zadań federacji jest trudne i czasochłonne oraz wymaga zaangażowania znaczącego kapitału finansowego i ludzkiego. Skąd zatem federacje biorą pieniądze? Źródeł finansowania jest kilka. Przede wszystkim są to rozmaite kontrakty sponsorskie, w tym kontrakty na sponsorowanie reprezentacji kraju. Każdy z nas kojarzy ten moment przed mistrzostwami, kiedy nasi reprezentanci lądują przy wszystkich możliwych puszkach napojów alkoholowych, paczkach chipsów czy nawet foliach od zupek błyskawicznych. Większość pieniędzy z tych kampanii trafia bezpośrednio do federacji. Poza kampaniami mamy również stałe umowy sponsorskie, dotacje z budżetu państwa czy sprzedaż praw do transmisji telewizyjnych. Podsumowując wątek federacji w kontekście bycia aktorem w dyskusji o sporcie, to federacjom będzie zależało na tym, aby ich dyscyplina była jak najpopularniejsza i w jak największym stopniu interesowała rzeszę ludzi, gdyż to przekłada się bezpośrednio zarówno na rozwój danej dziedziny sportu, ale przede wszystkim na korzyści finansowe. Interesem federacji będzie organizacja rozgrywek ponadnarodowych o jak największym zasięgu i jak najczęściej, dlatego że każda tego typu impreza przynosi jej bezpośredni zysk. Tłumaczy to pomysły na przykład federacji piłkarskich dotyczące rozszerzenia ilości drużyn na turniejach mistrzowskich w celu dotarcia do jak największej liczby krajów, czy chęć organizacji Mistrzostw Europy w piłce nożnej nie co 4, a co 2 lata.
Co z tego warto zabrać do debaty? Tworząc argumenty o sporcie, pamiętaj o dużym znaczeniu związków sportowych i Unii. Ich działania mają charakter monopolistyczny, dlatego ich decyzje mają bardzo duże przełożenie na kierunek, w którym zmierza dany sport. We wszystkich debatach, w których będziecie rozmawiać o kierunkach rozwoju sportu, warto wziąć pod uwagę federacje i związki, gdyż ich interes będzie albo katalizatorem, albo hamulcowym tego rozwoju. A to pomoże Wam zwiększyć prawdopodobieństwo Waszego scenariusza w debacie. Dla przykładu, w tezie należy wprowadzić limit wynagrodzeń profesjonalnych piłkarzy w Europie. Ważną rolę będzie odgrywać Europejska Federacja Piłki Nożnej, czyli UEFA, która ma znaczący wpływ na krajowe związki piłkarskie. UEFA i związki krajowe raczej nie będą popierały tego pomysłu, gdyż to ograniczy ilość pieniędzy w piłce europejskiej, a to nie leży w interesie tych podmiotów. Dlatego wykazując, że należy wprowadzić wspomniany limit, warto przeanalizować, jak poradzić sobie z oporem wewnętrznym środowiska sportowego oraz jak duża siła powinna się zebrać za wprowadzenie tego limitu, tak aby realnie mogła postawić się związkowi sportowemu. Wydaje się, że masz już całkiem sporą dawkę wiedzy o tym, jak działa sport. Podsumujmy zatem. Po pierwsze, ludzie interesują się sportem zarówno w kontekście jego uprawiania, jak również wspólnego przeżywania emocji czy wspólnej rozrywki. Po drugie, naczelną wartością, z jaką związany jest sport, jest wartość zdrowia. Po trzecie, sport dzielimy ze względu na cel jego wykonywania na sport amatorski, wyczynowy i profesjonalny. Po czwarte, duży wpływ sportu na ludzi sprawia, że sport jest również silnie związany z biznesem, który upatruje w nim szansę na zyski wizerunkowe i zwiększenie sprzedaży. Po piąte, sport jest również związany z polityką ze względu na państwowy interes w promocji sportu i zdrowego trybu życia, jak również ze względu na kwestie wizerunkowe państwa, zarówno wewnątrz kraju, jak i na arenie międzynarodowej. I po szóste, w celu organizacji rozgrywek sportowcy łączą się w kluby sportowe, a te w federacje krajowe i międzynarodowe. Każdy z tych podmiotów jest odpowiedzialny za różne aspekty funkcjonowania sportu, co między innymi w różnym stopniu wpływa na kierunki rozwoju sportu oraz w różny sposób partycypuje w sportowym biznesie. W ostatniej części filmu chciałbym krótko omówić najciekawsze i najbardziej kontrowersyjne tematy dotyczące sportu. Być może niżej opisane problemy zostaną poruszone w Waszych dyskusjach. Tak więc zaczynamy.
Po pierwsze, zacznijmy od połączenia sportu z dyplomacją i etyką. Czy można zorganizować igrzyska w kraju, który łamie prawa człowieka? Międzynarodowy Komitet Olimpijski uznał, że można i przyznał Pekinowi organizację igrzysk dwukrotnie na przestrzeni ostatnich 15 lat. Były to zimowe igrzyska w 2022 roku i letnie w roku 2008. Pekin nie jest wyjątkiem, bo Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w 2022 roku odbędą się w Katarze, który również jest odpowiedzialny za ludzkie cierpienie. Czy światowe federacje powinny organizować wydarzenia w takich miejscach? A jeżeli nie, to jaką mają alternatywę? Jeżeli decyzja została już podjęta, to czy na miejscu Polskiego Komitetu Olimpijskiego chcemy wysyłać tam naszych sportowców? I ostatecznie, czy jeśli wydarzenie jest organizowane w takim miejscu, to ja jako sportowiec powinienem na nie pojechać, korzystając ze swojej życiowej szansy, czy bojkotować je w trosce o wartości wyższe niż mój osobisty sukces? Z wcześniejszych filmów dowiedzieliście się, jak debatować o filozofii i wartościach. W tym temacie z pewnością będzie Wam to potrzebne. Jednak, aby dobrze zrozumieć pierwszy typ dylematów w sporcie, przeanalizujemy wspólnie przykładową tezę. Spełnianie standardów demokratycznych powinno być wysoko punktowanym kryterium przy wyborze organizatora zawodów sportowych. W takiej debacie na początku warto zrobić ramowanie dotyczące roli sportu w społeczeństwie, czyli z jednej strony znaczenia sportu dla ludzi, o czym mówiliśmy wcześniej, a z drugiej strony pokazywania, że sport i decyzje w nim podejmowane mogą realnie zmieniać świat, na przykład poprzez odmawianie czy ograniczanie organizacji wydarzeń sportowych w państwach niedemokratycznych. Społeczeństwa w państwach demokratycznych będą bardziej skłonne docenić wartości demokratyczne i zauważyć wyraźną różnicę między jednymi a drugimi. Z drugiej strony, otwarte wykluczenie z ważnej dziedziny życia, jaką jest sport, konkretnego typu państw może prowadzić do światowych niepokojów i podziałów, które mogą przerodzić się w poważne konflikty dyplomatyczne. Na końcu warto pamiętać o kwestiach praktycznych, jak fakt, że Chiny czy Katar dysponują ogromnymi budżetami na tego typu imprezy, co z perspektywy organizacyjnej jest dużym atutem, jak również pokusą. Drugi obszar problemowy to dylematy dotyczące kierunków rozwoju sportu. Tutaj znów możemy wrócić do filozofii i podjąć się próby odpowiedzenia na pytanie, czym jest sport. A przez pryzmat tego na pytanie, czy zyskująca na popularności rywalizacja e-sportowa jest pełnoprawnym sportem i jak powinniśmy do niej podchodzić. Kolejnym dylematem może być użycie nowych technologii w sporcie, jak technologię Hawkeye w tenisie czy VAR w piłce nożnej, które dla jednych oznaczają upragnioną sprawiedliwość, a dla drugich szkodę na emocjach i widowisku sportowym.
Ostatecznie nowe technologie pomagają w rywalizacji sportowej, ale również inne nowe technologie odwracają uwagę od zainteresowania sportem, szczególnie młode osoby. Czy powinno się zmienić zasady rozgrywania meczy tak, aby były one bardziej widowiskowe, a w konsekwencji bardziej atrakcyjne? Na co warto zwrócić uwagę przy takiej debacie? Przede wszystkim należy popatrzeć na odbiorcę sportu w długiej perspektywie i przeanalizować ogólne trendy, jak zmienia się człowiek. Na przykład już dzisiaj widzimy, że ludzie częściej korzystają z platform streamingowych niż kin, a popularność rozrywki na życzenie jest bardzo wysoka. Co więcej, oglądanie sportu to często od 2 do 2,5 godzinne widowiska i jeżeli nie będzie ono odpowiednio ciekawe, to nasza uwaga będzie się od niego odwracać i to jest niebezpieczeństwo dla popularności sportu. Drugim aspektem, który przy takiej dyskusji warto wziąć pod uwagę, to duże tradycje w uprawianiu konkretnych sportów, które nie będą pozwalały na wprowadzenie natychmiastowych zmian. Z tego tytułu powolne i stopniowe zmiany należy zacząć już dziś, a presja czasu również będzie odgrywać rolę w takiej dyskusji. Ostatnim obszarem omawianym w kontekście sportu będą problemy i wyzwania społeczne. Sportowcy to idole o zasięgach globalnych, a ich zachowania i poglądy są często powielane przez ich odbiorców. Czy zatem powinni oni wypowiadać się na tematy polityczne i społeczne, pomimo braku specjalistycznej wiedzy? Z jednej strony ich wypowiedzi mogą zrobić dużo zamieszania, a z drugiej mogą być pomocne w dużych kampaniach społecznych, na przykład kampaniach proszczepionkowych. Warto również wziąć pod uwagę, że wypowiadając się, korzystają oni ze swoich podstawowych praw i wolności. Chociaż jak już pozwolimy im się wypowiadać na tematy polityczne, to czy również powinniśmy zgodzić się na to, aby mogli reklamować alkohol? Piłkarz oglądający mecz z piwem znanej marki z pewnością kusi niejednego marketingowca, ale taka reklama może być nieodpowiednią zachętą dla wielu młodych ludzi. W debacie o możliwości reklamowania alkoholu przez sportowców wspomniana wcześniej płaszczyzna praw i wolności jednostki będzie konfrontowana z dobrem młodzieży, która nie ma jeszcze wyrobionych w pełni mechanizmów krytycznego myślenia, a co za tym idzie, jest bardziej podatna na tego typu reklamy. Sport przynosi światu wiele dobrego, ale jak już częściowo wspominaliśmy, ma też swoją ciemną stronę. Wiele problemów społecznych nie tylko dotyczy sportu, ale nawet jest spowodowanych sportem. Przykładami może być korupcja sportowa, nieuczciwe zakłady bukmacherskie, gangi kibicowskie czy piłkarskie mafie.
Jak radzić sobie z tymi wyzwaniami w kontekście stanowienia prawa oraz czy aparat państwowy lub międzynarodowy będzie w stanie to prawo egzekwować? Przykładem tematu dotykającego tego obszaru może być dyskusja o wysokości kar za tego rodzaju przestępstwa, czy dyskusja o podmiotach mogących inwestować w kluby sportowe. Pamiętajcie jednak, że debatując o prawie, samo wprowadzenie danych przepisów nie jest równoznaczne z ich skuteczną egzekucją. W kontekście problemów i wyzwań społecznych warto również zwrócić uwagę na temat równości płci, a konkretnie równości wynagrodzeń dla zawodników i zawodniczek w popularnych sportach. Ilość pieniędzy w danej dyscyplinie jest zależna od potencjału marketingowego, czyli mówiąc wprost zainteresowania danym sportem. Jedne z największych pieniędzy są w piłce nożnej, jednak zdecydowana ich większość trafia do panów, gdyż to ich rozgrywki cieszą się znacznie większym zainteresowaniem. W tym miejscu warto jednak zauważyć, że większe pieniądze to większe inwestycje w rozwój, a większe inwestycje w rozwój to większy poziom sportowy i zainteresowanie publiczności, co sprawia, że bez pieniędzy zdecydowanie trudniej jest się rozwijać. Czy zatem powinno nam zależeć na tym, aby piłka kobieca była równie popularna co męska? Oraz czy warto w związku z tym wprowadzić jakąś formę kompensaty dla pań? To kolejna pula tematów, z którymi możecie się spotkać podczas debatowania o sporcie. Wracając do swoich słów z początku filmu, sport nie jest polityką, nie jest ekonomią, ale mocno wpływa na te dziedziny, dlatego warto o nim dyskutować. Tematów sportowych jest mnóstwo, a ostatnią radą, którą chciałbym Wam zostawić, jest to, abyście zawsze patrzyli na dyskusje sportowe w szerszym kontekście, zwracając uwagę na mnogość podmiotów i interesów, jak również społeczne znaczenie sportu. Trzymam za Was kciuki, debatujcie fair play i zwyciężajcie!